Siemaneczko, z tej strony Shadowmon. Dziś gramy w, w gówno. W nic nie gramy dzisiaj. Dzisiaj, dzisiaj co robimy? Nie wiem. Dzisiaj pogramy sobie w Clash. A nie, nie pogramy w Clash Royale. Dzisiaj wam pokażę podróbę Clash Royale.
Clash Royale.
No. Jest z nami Dex dwieście oczywiście. Royal Clash.
Siema, maneczko.
Taki Minecraft to jest. Patrzcie. To jest Minecraft.
Minecraftowy Clash Royale.
Sramy na Minecrafta. Znaczy on, ja nie. On, znaczy on nie, ja tak.
Ale za to on sra na Clash Royale.
Nie?
Ale przecież ty i, i taki miałeś P.
No tak, miałem dzisiaj pecha, prawie spadłem z szóstej, kurde. Dobra, dobra, klik, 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 klik. Dobra, Royal Clash, czekam, ja tak trochę pogame'owałem. Tutaj mam Prince'a jakiegoś. On ogląda w ogóle Bumblebee versus Optimus Prime. What the fuck? Jak głośno. Cubes. No fajnie. No, mogę coś? Nie. Event. Mamy dzisiaj eventa. Rage. To jest jakieś słabe. To jest w ogóle swap card. Nie podoba mi się. Jesteśmy w... Zapraszam do klanu Terra Divided. O, Bricks jakiś odszedł. What the fuck. Czekaj, info. Clan information. No najlepszy to jest Atarir. Trze trwa, trzecia arena. Aha. Dobra. Ale gramy tak naprawdę dzisiaj w Clash Royale. Pokazałem, jak bardzo spadłem. Ale to nie...
Było osiemset ileś pucharków. Patrzcie, ile jest.
Było dziewięćset. No. dwa tysiące było dzisiaj.
A, no tak, dziś było dwa tysiące. Patrzcie, patrzcie na to. Patrzcie, ile jest pucharków. Dlatego teraz...
Walczymy z Dexem Friendly Battle. Ta, nie deki.
Co proszę? Nie, nie dziękuję.
Tak, tak. No weź, zrób to dla widzów.
Nie dziękuję.
No weź, zrób to dla ludzi. Głupi jesteś, naprawdę, idę sobie od ciebie. Dobra, idziemy od Dexa szybko. Idziemy do... A, bo ty nie chcesz ze mną nagrywać odcinka. Friendly Battle. Chcę łapeczki. A, możecie zostawić łap łapę w górę. Mi to nie przeszkadza, jak zostawicie. Bardzo się cieszę nawet. Bo ja, bo ja lubię łapki w górę. Łapki w górę są O P. Klik, klik, klik. Dobra. Gram już i... Trener Sib. Patrzcie, jestem lamem. A dzisiaj nagrywamy Minecrafta.
Którego?
Zamknij mor. Nagrywamy dzisiaj w ogóle Minecrafta z Kubusem. Z, z Kubą Kowalem. Z Kowalem dzisiaj nagrywamy Minecrafta. Super goblinki tutaj mam przyszykowane. No fuck. Dobra, nic.
Czy chcecie odcinek z Szymoni Zaskiem? Asek to nasz as, nie za zawiedziesz tylko Dexa dwieście, bo to lamus, ha ha ha. Jeb. Czy trzy szkieletonki... Czy szkieletonki nie potrafią zabić super goblinów? Potrafią. Jeba, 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 jeb, jeb, jeb. O nie, trzeba go zrajdżować. Mm. Lećcie moje super goblinki. No fuck. Shit, shit, shit. Dobra, zapik rzucony, nie chcę. Od razu mówię, jutro robimy odcinek z wbijania tej, te, tego, tych, tych, tych. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jak nie, no to zostawcie łapkę w górę. Mm, zapraszam na kanał, nie, yy, zapraszam na kanały na przykład Pepitka osiem, yy, Awka, ty coś w tym stylu. Dobra, nara.